Dobra, ja sobie załączyłem od nowa nagrywanie, co by mieć dwa party po 25 minut.
A miej.
No, jak chcecie się później przetwarzać tak długo ten dźwięk, jeszcze go obrabiać i renderować wszystko, no to proszę cię bardzo.
No już przyzwyczajenie tak robię. O nie, dobra, ja tu ginę. Jeszcze raz. O, nie idę tam. Golda wyrzuciłem. Musisz go zebrać.
Po co ten gold mieć przy sobie?
Nie wiem, z czegoś zebrałem.
No ja też miałem. Dwa, czyli mam przy sobie 3, więc dropnąłem całe 3 golda. Szlag to zdąży zniknąć, zanim ja tam dojdę. No patrz, to jest jeszcze... Ja pierdzielę. Ja nawet w połowie nie jestem. Ja dopiero do korupcji dotarłem.
To nie chcę.
Dopiero.
Zjem sobie mushroomka.
A żyj co chcesz. Właśnie dobrze przypomniałeś, te ze strony grzyby muszę sobie przesunąć w ekwipunku. No przez te grzyby kurna zginąłem teraz, bo myślałem, że mnie healnie za stówę, a tu mnie healło za 15.
No, na pewno.
No, na pewno. Kurna.
<laughs> Ale brzydka ta ściana. Bardzo brzydka.
Oh no, spadnąłem.
Nie chcę mi się tam biec, ale biegnę. Nie wiem.
Mówię, że twardo biegniesz mnie wspomóc w dungeonie.
Mhm.
Dobrze, czekam na ciebie. Pięknie.
Ta stop klatka. O.
Tu jest jakiś nawiedzony królik, który pływa sobie pod wodą twardo. Także uważaj na niego, on może być jakiś pierdolnięty.
Hardkorowy koksu.
Tak, hardkorowy królik.
Jezus. Jej, Jezus.
Cześć Jezus.
Czemu to musi tak klatkować?
Bo ta gra tak ma.
Nie miała.
Ludzie się pytają, kiedy zrobimy Wall of Flesh. <laughs>
<laughs>
Ta. My i Wall of Flesh to raczej nie za szybko, także spokojnie. Ja tu się jeszcze muszę wyposażyć, nie mamy nic praktycznie, żeby iść na tego Wall of Flesh. Moglibyśmy naczytywać sobie hajsu i kupić tą broń.
Mhm.
Mega Sharka, czy jak to się nazywa?
Mhm. Mini szarka po pierwsze byś kupił teraz.
Mini Sharka. Mega Shark jest później, no.
No a nawet...
O kurwa, nie chcesz wiedzieć, co będzie? Gobliny?
Serio?
Właśnie jednego widziałem. O Jesus. To będzie piękne. My tak szybko zginiemy. Nie, znaczy ich się nie obawiam, ale to będzie wkurzające, bo to będzie trwało i trwało.
Tarararararara, tararara. Jesus Christ. Dobra, lecę z powrotem. Miejmy nadzieję, że zbiorę, kurna, chociaż trochę rzeczy, które tam dropnąłem, czyli gold.
Tam leży też gdzieś mój.
A, to będzie już mój. Czyli goldem nie mamy się tu, wiesz, co żreć. Oj. Nie mamy się co żreć o golda, bo to zawsze można sobie dorobić. Posiedzimy tam z pół godziny przy tych skrzyniach i zawalimy całe kół skrzyniami.
No, tylko że to jest fajne potem na hardkorze, że tam nie wiem z czego, ale leci platinium, nie?
O, zebrałem. Ale miałeś, kurna, tego golda.
Zapewne jeden.
Dokładnie.
No.
Czaszka tu jakaś spada. Au. Au.
Poszła won.
Au. Gdzieś tu była skrzynia. Tu jest skrzynia. Aha, ja sobie tędy przeszedłem. Muszę się healnąć. Okej, czyli tak, tędy. I następnie tak, tędy. Tego Andrzeja tu zabijemy. Tego też zabijemy. Pięknie.
Jezu, jeszcze tak daleko mam, a już mi palec boli.
O, Thorns Potion. To sobie wypiję, to sobie łyknę, to mi się na pewno przyda i niestety nie mam żadnych innych. Co tu mam? Featherfall Potion. Może nie.
Peder. A to jest tylko ten. Na manę.
No, że nie, że pomału padam.
Aha. Aha, Boże, no.
Dobra, jest mój gold. Jestem pod wrażeniem, że mój gold tu dalej jest, który zdążyłem już zebrać. Ha, ha, ha.
Ile?
Nie wiem, nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić, a nie popatrzyłem sobie, jak się mi obraz wyświetlał. Zdychaj, kurna, czarujący Andrzeju.
Jest, jestem w końcu. Dzień dobry.
Jesus Christ. Chodź tu szybko, bo ich jest tu czterech, kurna, i sobie pomału nie daję rady.
No, co to ja mam 1500 na dół do ciebie.
No to leć szybko. Loot all. Zebrałem za to fajną rzecz.
Zbieraj.
Nie, czaszka pierwsza ginie. Jak nic. Dobra, healnąłem się, lecę dalej.
Fuck.
Szlag!
O, mag. Uciekać. Kamikadze. Haha, chciałeś.
Ja sobie zbieram healing potion, bo to jest nienormalne, żeby tak szybko ginąć.
No tak nam nic nie daje praktycznie. Co zjemy, wypijemy, mam laga.
No. Mam maga, który nawet i tak zabija.
No.
Dobra, jest skrzynka. Loot all.
Czaszka.
Spelunker potion za to znalazłem.
Ja to bardzo szybko zginę, coś to bardzo szybko czuję.
To nie gin szybko, bo to będzie bez sensu, jak ty szybko zginiesz.
A.
To sobie zbiorę. Daj mi pochodnie.
Ale to mam przewalony raz z o, fuck!
Ja mam pomysł.
Jeb. Dobra. Szybko.
Zdychajcie chuje.
<laughs> Uciekam. Golden Key, bardzo dobrze. Nie, bardzo źle.
Masz. Ciulu.
Te szkielety są za mocne.
Ty, przecież ja mam bomby. Czemu ja bomb nie używam?
Nie.
Nie, zostawiłem.
Nie! Mister, ja tu ginę!
Nie, nie gin, murzynku.
Kuźwa. <laughs> Mój gold, znowu golda miałem.
Aj.
Nie, mam dość, nie lecę tam.
Lecisz, chodź.
<laughs> Nie, ale i tak tam zginę.
Nie, nie, zablokowałem się. Kurwa.
Czekaj, ja tu sobie pozostawiam rzeczy w skrzynkach.
No jak ja to teraz mam całe dziadostwo kurwa zabić? No, powie mi ktoś?
Co to robiło w ogóle? Melee speed, o, ha, ha.
Mail speed, a nie mele speed.
Dobra, mele. <laughs> Mele, żyle, mele.
Mele. Dobra, pięknie.
Nie.
To teraz spróbujmy tych chuj tutaj pozabijać. O, tylko czaszkę zabijemy. No chodź tu, Franco. No gdzieś poleciała na dół. Chodź tu.
Mam poduszkę pierduszkę.
No super. Na pewno ci się przyda do ataku.
<laughs>
<clears throat> Dobra, w takim wypadku rzućmy tutaj jeden do góry. Zatrzymaj się, idealnie. O, chłopie. Jeb! Pięknie, wszystkie kurwa zginęły dziady.
Robię tylko quick stack na każdej skrzynce, zobaczymy, co da.
Ile za to książków tu wypadło i w ogóle wszystkiego. Dobra, co my tu mamy? Hilnij się na początek, to jest na pewno ważne. Zapalmy światło. O, dwie skrzynie, w tym jedna złota.
Zbieraj, zbieraj. Od razu zabieraj te skrzynki, jak je opróżnisz.
Taki jest plan. Water, to mi jest niepotrzebne, to jest silver. Nie, skrzynię by zabierał, na cholera mam złote skrzynie.
Nie wiem.
O my god, tu jest Ball of Heart.
Mama.
<laughs> Co tu wyrzucić? To zostawimy.
<laughs> Co tam masz?
Ball of Heart. To jest dobre, co ty chcesz? Fuck, jest, jeszcze świeci.
Fuck, nie, potrzebuję jedną gwiazdkę.
O, znalazłem serce.
Czyli tu już będziesz miał tyle życia, co ja.
220.
No.
Fuck yes.
Ja idę na prawo zobaczyć, co się dzieje.
Dobra. Tutaj nie widzę na razie żadnych tych troli, które by tu zmierzały. Więc zdychaj, kurna Andrzej. Aj, aj. Ja tu na razie sobie twardo zwiedzam.
Tak. Stop klatka. No.
Coś.
Ej.
Skrzynka. O, Jesus Christ.
Dobra.
Gówno.
Już myślałem, że zaraz będzie... A nie, nawet jakby była teraz pełnia czy coś, to i tak nie będzie wilkołaków.
O, mam superior handgun.
Co masz?
Pistolet.
Czyli tu.
Gravity, water walking, silver. Nie chcę silveru, nie jest mi przydatne.
Wszystko co najlepsze pozbierasz. To ty będziesz zabijał ściany.
No jasne, lecę.
Aha.
Z pistolecikiem, który robi zero damage'a praktycznie.
A ja zbiorę sobie tylko jego ten.
Au. Tak i...
Ja rezerwuję tego gówno, co wylatuje z niego.
Które? No na pewno. Jak sobie zasłużysz, to będziesz miał.
<laughs> Tak to zabiorę.
Spróbuj. Tu jest dwie skrzynie. Oh my god.
To jest...
Dwie skrzynie tu jest. Ja tam się muszę dostać. A jedyny sposób, który tu widzę, to jest przekopać się. To będzie trwało wieki.
Będzie trwało wieki.
Wieki wiekowe.
I teraz znajdź, gdzie są klucze.
No kurna, Andrzeje nagle się zeszli. Andrzej jeden z drugim poszedł.
Tu jest
Won! Oh my god, nawet nie patrzyłem na moje życie.
Meteoryt bar. A mogę jakiś miecz z meteorytu zrobić?
Nie, ja tu idę do góry.
Albo z hellstone'u?
Aj, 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 aj.
Ja sobie tu porobię lepsze rzeczy, o.
Dobra. Tędy wejdę szybciej. Jep, jep, jep. Pomalutku sobie pozbijamy spajki.
Spike Ball.
O, szlak. Tego chuja tu jeszcze tylko brakowało. 25 sekund. A tu też jest skrzynia. Gdzieś chuju przylazł na drugą stronę.
Pięknie, akurat mi gwiazda. Mano!
Nie, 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 tu jest dwóch. Nie. Po co ja tam skakałem?
Nie wiem.
Kurwa, gold cały znowu poszedł w piździec się jebać.
Dobra, wal to ile tam ci mogło? 10 max.
No, 7 albo 6.
No.
Ach. Robisz coś ciekawego?
No, chcę sobie zrobić coś lepszego właśnie. Nie!
No. Życie, życie, życie jest trudne. Nie ma.
Ej, Cthulhu.
Ej, w Cthulhu, hu, hu. Aj. Ej, bo ja nie jestem hilnięty. Chodź tu, ej, w Cthulhu. A tu nie mam nawet...
Ale mu robię damage, aż 18.
No to i tak dobrze.
O.
Okej, co ty masz za strzały, że tak natupczasz?
Nie wiem czemu wybuchają, ale fajne są. Bo zabierają mi ponad czasem 20. O, skończyły się.
To miałeś tego pewnie.
No co za ciul.
Dobra, chwycił się mnie, teraz niech cię wyleje.
No gdzieś tam poszedł, chodźżeż tutaj, mamy otwartą przestrzeń.
Czemu on mnie bije? Oj, lag. Gdzie jestem?
Przy ścianie.
Dobra. O!
No wyskoczysz do góry. Stoisz gdzieś na dole jak jakiś ciul ostatni. Zamiast go lać normalnie.
Ja chcę czymś bić właśnie. O, zamienia się, dobra.
Dobra, ile on ma życia? 1000.
A ja 43.
Okej. Dobrze ci idzie. Bardzo dobrze ci idzie.
Trafiam, jestem snajperem.
Snajperełę jesteś?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu.
O, masz wybuchające ładne strzałki.
Pubu, fajerwerki! Oj.
Dobrze ci idzie. Bardzo dobrze ci idzie. <clears throat> No, jedyna broń na dystans, którą chyba mamy. No już. Nara.
<laughs> Czemu ty zawsze musisz go zebrać?
Ma.
To nie jest fair.
No bo plądałeś. Ojej. No spoko, i tak to jest nam niepotrzebne. Właśnie stakuję wszystko, co zebrałem.
No ja właśnie sprawdzam, co jest gdzie w skrzynkach, coś takiego, co bym mógł zrobić w końcu lepszego.
To jest Dynamite Ore. Dynamite, Dynamite. Demonite, Dynamite, Demonite miało być. Ech. Dobra, wiesz co, idę się pozbyć tego TNT.
Dynamity?
No. Idę się pozbyć, nie ma co z tym zrobić.
Spoko, z meteorytu mogę tylko zrobić sobie nic. To, co już mam.
Dobrze ci idzie w takim wypadku jak nic.
Zbroję mogę całą zrobić, ale już ją mam i dlatego nie chcę. Skul latarnia.
O, znalazłem jaskinię. <clears throat> Ładna jaskinia, ale nic tu nie ma.
Zrzyn? A no barze chcę to.
A no bo co tam masz?
Nie interesuj się.
Co tam masz?
<laughs> Na lepszą potkę.
Co tam masz?
Laser jakąś tam restoration poison.
Patrz ile królików do zamordowania. Cześć. O. <laughs> Okej. Może zaczniemy coś naprawdę tu robić.
O, mam poty, co, dwie poty mam, co dają 100 życia.
Fajnie, ja mam 7.
Tak bym cię zabił, tak, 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 tak.
Ale nie możesz. Dobra, zrobiłem trochę brików.
A tak, <laughs> a to bym cię wsadził tak o.
Taki. Masz briki, łap. I zrobimy trochę tych brików.
Czekaj, bo ja tu mam Hellstone w ogóle. A z Hellstone'a nie zrobię nic. Nie mam chwilę.
Patrz jak... O Boże, tu... No. Nie będę tego wszystkiego rozdupiał. Zdychaj.
Co ja w ogóle... O, wiem, zapomniałem, Boże.
Lampkę zamontowałem, nawet nie pochwaliłeś.
Ja znam...
<gasps> Murzyn, dla ciebie coś mam. Chcesz?
Czekaj, no pewnie, ja tylko...
Chcesz?
No, aha, ale czekaj. Nie, gdzie jest ten Ej. Shop. Illegal gun parts.
O, tarararara.
Mini shark. Mini shark za 35 golda, biorę.
Ile ty masz golda tak naprawdę?
50 coś było tam w skarbonce mojej, tylko że kuźwa mam laga.
Okej.
No. Ha, ha, ha. 70 golda mam.
Ja mam 11. 20.
Ja mam 70, nie dam ci ani jednego.
Nie dasz mi golda?
Nie.
Dam ci jej Spelunker Potion.
A po co mi?
Bo też chcę sobie mini kupić.
Shiny point, dobra.
Dam ci golda, jak chcesz. 20 i kup mi.
Okej, to czekaj. Haha.
Jest ciulu, bo cię nie widzę. Tu jesteś. Masz.
Ciapaj, dobra.
Kup mi. Kup mi, kup mi, kup, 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 kup. Dziękuję. To jeszcze do tego motoła muszę... A daj mi trochę hajsu z powrotem.
<laughs>
Nie mam amunicji.
Masz 6 golda.
Dziękuję. Unholy Arrow mam, których i tak już raczej nie będę używał, więc nara. Tego też nie będę używał.
Dobra, 250 jest. Kolejne 250.
O, zabrałem statuę jakąś ładną, patrz. Czekaj. Nie mam miejsca, żeby ją postawić. Patrz, jaka ładna statua.
Czekaj, czekaj.
U góry nad domem jest. Nie ten ciul. Kurna. No musieli się zejść. Fikod. Fikod i... Jak się drugi ciul nazywa? André.
Ciul.
André ciulu. Dobrze, w takim wypadku dokupmy sobie ammunition.
<laughs> Mam 751. <laughs>
Oh my god.
O, fuck yeah!
No ale jesteś zabójczy teraz.
Można iść na ścianę.
Chcesz?
Nie, bo nie damy rady.
Na ścianę damy radę, później nie damy rady.
No nie, nie, bez sensu.
To ja idę.
Nie.
Tak! Za długo się już z tym bawimy.
Nie damy rady. Jezu. Bożenko.
Boże, Bożenko. Dobrze.
Niech napiszą na tym, na Twitchu, czy mamy iść na ścianę, czy nie.
Ludzie, mamy czy nie mamy? Weź ze sobą dużo surowców do budowania. Turun, tun, tun, turun, tun, turun.
Tak, tak, <laughs> nie.
<laughs> To sobie jedno wezmę w takim wypadku. Wezmę sobie... Gdzie już tam patrzę do tej skrzyni, kurna, zboczeńcu.
Nie ma nic. Ja chcę wziąć właśnie jakiegoś tam stone'a czy coś.
Potion. Ja chcę potion jakieś. Ej, nie mamy żadnych, kurna, potków?
No ja mam. Aha, nie dam.
Jakie masz?
No zwykłe, nie wiem, z 38 na zwykłe, 50 życia i 2 na 100.
A, czyli nic ciekawego.
A no. O, dirt. Bardzo dobrze.
Yep. Postawiłem piec, co by za dużo miejsca nie zajmował. I tutaj też nic nie mamy. Oh my god, my tu naprawdę musimy zrobić porządek.
Dobra, chodź robić tą ścianę.
Czekaj.
<laughs> Ale wiesz, że mamy przerypane.
Wiem. To sobie wezmę. Aż blok tego nie chcę, tego nie chcę. Stone block sobie wezmę. Pięknie. Tutaj sobie zachowamy quick stack. Pięknie.
Mam laga, fuck, fuck, czemu mam laga, jak spadam?
Tak. Ale czekaj, zanim... O, tak, mam pomysł. Mam przecież klucz jeden.
To bierz ten.
Tak, fioletowy. I właśnie lecę do piekła.
No. No.
Ale zanim to zrobimy, najpierw idę do łazienki.
<laughs>
Lać mi się chce, no co mam na to poradzić? Kurna, nie moja wina.
Spadaj tam na dół. <laughs>
A co robię?
Nie ty, tylko ten.
Yo.
Andrzej.
Nie Andrzeju i mi tu. Dobra, to ja się tu tymczasowo zabuduję.
I to...
Przypilnuj mnie.
Ja się też buduję.
Nawet nie próbuj mnie wrzucić do lawy, bo ci jebnę.
Dobra.
Ale wiesz, że coś tu nas może zaatakować?
Nie.
Nie?
Nie.
Okej. A na przykład jakaś glizda?
Trudno.
Dobra.
Nie ucieknę.
To ja sobie robię ciach-ciach na nagraniu i...
<laughs>
No, i już.
No to ja sobie też ciachnę.